Cześć, dzieciaki! Witaj, Lolu!
Mini, ratuj!
Co się stało?
Finek chciał się pobawić moimi kamykami. Nie wiem, co robić. Lubię Finka, ale boję się o swoje kamyczki.
Och, Lolu, dzielenie się z innymi to nic strasznego. Posłuchaj, moi przyjaciele, Bartek i Zuzia, też nie lubili się dzielić swoimi zabawkami. Aż pewnego dnia tata zaproponował im zawody budowlane.
Zawody budowlane?
Tak! Zasady były proste. Ten, kto zbuduje najwspanialszy zamek z piasku, wygrywa. Dzieci chętnie zabrały się do pracy. Dzięki łopatce Bartek budował szybko, ale mały zamek Zuzi miał za to ładniejszy kształt.
Ojej!
I wtedy dzieci postanowiły sobie pomóc. Bartek dał Zuzi łopatkę, a Zuzia dała Bartkowi foremki.
I kto wygrał?
Wygrali obydwoje. Zbudowali wspaniałe zamki i przekonali się, że dzielenie się z innymi daje więcej radości z zabawy.
Ja też chcę mieć więcej radości z zabawy.
W takim razie płyń i podziel się z Finkiem kamyczkami.
Masz rację, przecież nie ma się czego bać.
Do zobaczenia! Do zobaczenia, kochani! A, i pamiętajcie, wy też możecie pokonać swój strach. Odwagi, przyjaciele!